Cześć wszystkim, w tym odcinku, tak jak zapowiedziałem w poprzednim, mam Wam opowiedzieć trochę o Vitarze, którą ostatnio kupiłem, ale zanim do tego przejdziemy, to muszę się Wam pochwalić, że w Vitarze niestety zastukała panewka.
O kurwa, bo mi się olej zaświecił. O kurwa, to brzmi panewą.
I w związku z tym na Delerze właśnie rusza promocja z olejami. Dbajcie o swoje silniki, szczegóły znajdziecie w opisie tego filmu, także wpadajcie do nas na stronę i korzystajcie z promocji na oleje do swojego samochodu. A przechodząc do samej Vitary, to tak jak już wspomniałem w poprzednim odcinku, Vitarę zakupiłem od handlarza i tym samochodem pokonałem całe 50 km po zakupie. Niestety samochód zagotował się. Kuba, jak tam jeździ?
Nie jeździ. Kurwa. No.
Początkowe jakby tutaj objawy wskazywały na to, że może jest problem z wiskozą, z korkiem na chłodnicy, który nie trzyma odpowiednio ciśnienia. No niestety okazało się, że no jest tutaj winowajcą uszczelka pod głowicą, czyli tak zwane UPG. No i powiem Wam, że na tego handlarza, na którego trafiłem, od którego kupiłem ten samochód, to myślę, że mogę powiedzieć, że to jest uczciwy handlarz. Więc to tak powiedziałbym, że taki trochę ewenement, jeśli chodzi o Polskę. Ale teraz Wam pokrótce opowiem, zanim przejdziemy do tego, co się stało, że ta panewka zastukała, tą pierwszą historię Vitary. Po tym jak to auto zagotowało się, dogadałem się z handlarzem, że on to auto zabierze i naprawi w ramach jakby gwarancji i no jakby też można trochę powiedzieć już samej rękojmi, jeśli chodzi o ten samochód. Pojechałem też do mechanika, poznałem go, no stwierdziłem, że faktycznie chłop zna się na rzeczy, więc powinien tutaj zrobić robotę dobrze. I podczas tej naprawy tego samochodu dostawałem też zdjęcia, które możecie zobaczyć teraz. Tutaj macie teraz zdjęcie głowicy chwilę po rozbiórce. Widać, że tutaj jeśli chodzi o spalanie, no to wszystko dobrze przebiegało i nie wygląda ta głowica źle. Oczywiście głowica pojechała na sprawdzenie, czy jest szczelna, czy trzyma ciśnienie, czy może nie jest gdzieś pęknięta i stąd to ciśnienie gdzieś dostaje się do układu chłodzenia. Więc tutaj naprawdę muszę przyznać, że ten mechanik stanął na wysokości zadania. Ja ze swojej strony dołożyłem się do rozrządu, zapłaciłem za rozrząd, który chciałem wymienić w tym samochodzie. Tutaj jeśli chodzi o powiedzmy koszt jego wymiany, to wziął na siebie już wcześniej wspomniany przeze mnie handlarz. I teraz możecie zobaczyć, jak ten silnik wyglądał po rozbiórce. Widać tam taką małą rysę na gładzi cylindra, ale że tak powiem, no nie skreślało to tego motoru, że warto wymienić tą uszczelkę pod głowicą. Dodatkowo dostawałem cały czas zdjęcia z tego, jak są wyczyszczone te elementy, jakie części są kupowane do tego samochodu, więc tutaj byłem naprawdę bardzo zadowolony z tego, jak przebiega ta naprawa. Po złożeniu samochodu trwało to też dosyć krótko.
Samochód przez mechanika był testowany. Tutaj jest może taki trochę minus, bo ja oddałem auto z pełnym bakiem. No i dostałem je z takim bardzo głębokim żydem, wręcz no, bałem się, czy dojadę na stację paliwową. Ale no już pomijając jakby ten fakt, odebrałem ten samochód, dostałem informację, że po 1000 km dobrze by było, żebym zmienił olej, bo po otwarciu tego motoru, tam gdzie był rozrząd, okazało się, że jest trochę syfu, trochę nagaru. No i tak dla bezpieczeństwa to lepiej, żeby ten olej wcześniej wymienić. I w chwili, gdy stała się ta uszczelka pod głowicą, no to ja od razu sobie pomyślałem, że fajnie by było, gdybyśmy zaglądali do panewek i może je przy okazji wymienili. No usłyszałem wtedy, że nikt tego nie będzie robił, nikt tam nie będzie zaglądać. Mówię, dobra, okej, uszczelka pod głowicą i zrobiona głowica, to już będzie spoko, na pewno nada to trochę świeżości temu samochodowi. Zrobiłem tym autem 800 km, byłem na Śląsku, jeździłem po Krakowie, już zbliżałem się do tej wymiany oleju i zadzwonił do mnie Szymon, który zaprosił nas na jazdy zimowe wspólnie z jego kolegami i Vitara miała być takim safety carem w razie gdyby ktoś się zakopał. I teraz przejdziemy do tego felernego wypadu.
Że niech kamieniem rzuci ten, kto się dziś nie zakopał. Kurwa!
Jest warun, jest warun. Idzie? O, nie idzie. O, właśnie, opona ma znaczenie, pamiętaj. I to on tam wiedzie, czy nie?
No trzeba go popchnąć dobrze, tylko niech dojedzie do końca.
Ty no, takiej traski to ja jeszcze nie widziałem.
Tutaj można przez pole przelecieć. To jest niesamowite, że na tej trasie zawsze jest kurwa tyle śniegu. Generalnie praktycznie zawsze jak tutaj jeździmy, to są jakieś kurwa jajca i się ktoś zakopie.
5 minutes later.
Co tam dalej nie pójdzie już?
No traska jest super, ale wydaje mi się, że bardziej na czterobuta niż na tył napęd.
No. No to też prawda.
Ogólnie myśmy tutaj nagrywali kiedyś materiał z autoholikami, więc nie jesteśmy pierwszy raz w tym miejscu. O, cza dzidę. Cza gazu, bo się kopiemy.
W ogóle patrz, tą BMK tutaj ktoś 2 tygodnie temu zostawił, bo się nie wygrzebał i tak se tu stoi cały czas.
Tak?
Patrz, Szymon mi mówił, że ostatnio też na nią trafili.
No to grubo. No ja czuję, jak on tutaj staje.
Jest.
Muszę dać gazu.
O kur...
O, jak to już szarpie.
Ale szarpnęło.
Idziemy na reduktorze ogólnie. Teraz zablokowany drugi bieg. O kurwa.
Oj, oj, oj.
Mhm. To by było na tyle. O kurwa, ty, bo mi się olej zaświecił. Ja pierdolę.
No nie pierdol.
No olej mi się zaświecił.
Zaświecę ci tu.
Weź świeć na bagnet. Wszystko tu całe? Nic się nie leje, nie leje. Kurwa, tak sucho trochę.
Jest tu olej w ogóle?
Dobra, wezmę go, przetrę. No co by zniknęła? Weź tu poświeć, żebym dziurę.
Znaczy, miałem pytać, czemu ci tak, czy on tak ma dymić? Jak jechaliśmy.
No ale sprawdzałem olej wczoraj albo przedwczoraj.
Bo jechaliśmy i dymiło, tylko na temperaturę to zrzucałem.
O, jest olej, patrz. Już tu bąbelek jest. Tylko jest czysty. Jest olej, patrz.
Jest, jest.
Dobra. Tylko nie wiem, wiesz co, jakby ciśnienia brakowało. To usłyszałem. No, to zły znak. Palę? Pojawiło się.
Skrzypi coś. Słyszysz?
No, ale olej zgasł, ale
A on tak skrzypi? Normalnie?
Nie, ale zastukało, nie? Czekaj, wezmę dał gazu.
Znaczy nie stuka, tylko skrzypi coś.
O kurwa, to brzmi panewą. Ja pierdolę.
Gaś, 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 gaś.
O kurwa. O kurde, jaki miał tu się zbył.
Czyściutko.
No tu nie zaglądałem. O, tu jest coś niedobrze. Ty patrz, jaki tu jest, jaki jest żużel, kurwa, w tej głowicy.
Gaś. Nie wiem, czy mu to coś pomoże.
No dobra, no niech ma świeży. Ty, no ale no nie zagrzał mi się ani nic. O! Dobra, nie, bo idzie w bok, idzie w bok. To nie myślałem, że aż tak grubo dzisiaj będzie. O kurwa. No czekaj teraz! Kurwa, no. Jaki tu jest lód. Planowałem serię odcinków z modyfikacji Vitary, ale nie z naprawy. Ech. Chciałbym stąd już wyjechać, bo Vitara jest w automacie i nie chciałbym, żeby tu została.
Idzie, poszło! Jest!
Widziałeś kiedyś taki festiwal zakopywania się?
Tak będzie się nazywał ten odcinek.
What?
Hello, motherfucker.
Kurwa! No, napina się?
No i poszło od razu, elegancko.
No i cóż mogę powiedzieć, co się wydarzyło dalej. No, tak jak mogliście zobaczyć na samym nagraniu, no nie byłem zachwycony z tego, co się stało. Aczkolwiek no, później tak sobie o tym myślałem, że może lepiej, że tak się stało, bo stało się to chwilę po tej naprawie głowicy, uszczelki pod głowicą. No i wiadomo, no, można powiedzieć, że gwarancja do bramy i się nie znamy, więc tutaj ten okres nie był zbyt długi od tego czasu, kiedy odebrałem to auto. Więc pierwsze co, od razu zadzwoniłem do handlarza. Oczywiście tutaj już przeszedłem na taką bezpieczną linię rozmowy i wszystkie rozmowy sobie nagrywałem. W razie W, żeby nie było tutaj żadnych dopowiedzeń. Zresztą jak mogliście zobaczyć na tym filmie, procedura wydaje mi się, że dobrze została zachowana. Ja od razu zgasiłem auto, kiedy zapaliła się lampka Aladyna. Sprawdziliśmy stan oleju, okazało się, że jest go ponad stan, był to maksimum na bagnecie. No odpaliłem drugi raz, no i niestety zastukała. Minus był taki, że musieliśmy wrócić tym autem z tej drogi, więc chwilę musiałem jechać tym samochodem i tutaj już no, trochę się bałem, co się wydarzyło z tym wałem korbowym, tak na dobrą sprawę, w jakim on będzie stanie. No i też z samymi korbowodami, no to akurat pokażemy Wam w kolejnym materiale, bo tam będziemy wyciągać silnik i od razu go rozbierzemy, zrobimy taką sekcję zwłok, co zawiodło. Ja osobiście stawiam na to, że po prostu ten cały syf, który ten mechanik wypłukał, on po prostu spłynął do miski olejowej i ten smok w chwili, gdy auto było trochę przechylone, po prostu zaciągnął, zapchał się smok i po prostu brakło ciśnienia w silniku w pewnym momencie. Ale przechodząc jakby do meritum, do samej historii z handlarzem. Zacząłem nagrywać rozmowy, auto zostawiłem na pobliskiej Biedronce, no bo nie było opcji dojazdu tym samochodem do Krakowa. I zadzwoniłem do handlarza, przedstawiłem mu, jaka jest sprawa, powiedziałem, że już nadszarpnął tutaj mojego zaufania, więc ja mu tego samochodu po prostu nie dam i nie będzie mógł go naprawiać, bo po prostu bałem się, jak ta naprawa zostanie przeprowadzona, czy po prostu na chama może nie zmieni tych panewek, a tam cała reszta to już się nadaje na śmieci. Więc tutaj zaproponowałem, że będzie partycypował w kosztach. Uważam, że nie powiedziałem jakiejś dużej kwoty, bo zaproponowałem całe 5000. Oczywiście tutaj spotkałem się z bardzo dużym oburzeniem, że no ja chcę go naciągnąć i on to w ogóle nic na tym aucie nie zarobi. Chociaż wiadomo, pewnie już nic nie zarobił na tym samochodzie, ale no jakby swoją drogę tutaj dedukcji miałem prostą. Powiedziałem mu tak, wchodzę na znany portal aukcyjny, sprawdzam, po ile chodzą te silniki, wybieram jakąś taką najtańszą, najrozsądniejszą propozycję i po prostu no, to przyjmuję jako koszt, który trzeba minimum ponieść, a to czy ja zrobię sobie remont, czy wymienię ten silnik, to już moja sprawa jest, tak na dobrą sprawę.
I jak wszedłem na portal aukcyjny zobaczyć, po ile chodzą te silniki, to powiem Wam, że trochę się złapałem za głowę, bo tak za taki motor, gdzie można go jeszcze odpalić, powiedzmy w samochodzie, no to trzeba zapłacić od 7 do 8 tysięcy. Więc ja za silnik do tak, powiedzmy, starego, leciwego samochodu, no to byłem zdziwiony. Wiadomo, że nie wiem, do Passata to się dużo taniej kupi motor, który będzie się nadawał do dalszej eksploatacji, więc zaproponowałem mu te 5000, on jest od razu oburzony. No i tutaj zaczęła się ta mniej przyjemna, że tak powiem, część rozmowy. Tutaj już musiałem ci tam sięgać do jakichś takich naprawdę podstaw prawnych, żeby mu wyperswadować, że mi te pieniądze po prostu się należą i te 5000 to nie jest jakaś wygórowana kwota. W chwili, gdy już mu powiedziałem, że po prostu mogę mu z trzech niezależnych warsztatów przesłać wycenę naprawy takiego silnika wraz jakby z dodatkowymi kosztami chociażby lawetowania tego samochodu, ja to wszystko wziąłem na siebie, no to już mu, że tak powiem, trochę rura zmiękła. No i wtedy powiedział, że zapłaci mi 3000. Ja powiedziałem, że 3000 to nie jest kwota, która mnie do końca satysfakcjonuje, ale no chciałbym się dogadać. No bo no nie zależy mi tutaj, żeby po prostu się kopać z kimś przez rok czasu i dochodzić jakby tych swoich racji albo pieniędzy. Racji, nie racji, no to już też dajcie znać, co wy sądzicie o tej sytuacji. No i stanęło na 4000, pojechałem też, jakby chciałem się zachować fair, więc podpisałem mu papier, że już nie będę rościć do niego żadnych praw, więc wziąłem tą kasę, no i teraz no muszę ten silnik wyremontować i to Wam pokażemy właśnie w następnych odcinkach. Nie planowałem tego robić, myślałem, że ten silnik i ten samochód będzie już teraz bezawaryjnie się poruszać i przejdziemy już do samych modyfikacji, ale no niestety tak się nie stało. Musimy zacząć od naprawy tego motoru i od razu od modyfikacji, bo w lutym tym samochodem wybieramy się do Szwecji, ale tutaj szczegółów na razie Wam nie będę zdradzać, także naprawdę sporo będzie się działo w najbliższym czasie tutaj na kanale. A jeśli Wy macie jakieś sugestie co do samego remontu tego silnika, może coś chcecie podpowiedzieć, to dawajcie znać koniecznie w komentarzach, bo ja na Suzuki, na Grand Vitarach totalnie się nie znam i każda rada na pewno będzie cenna. Także widzimy się w kolejnych odcinkach, korzystajcie z promocji na Delerze, no i dajcie znać w komentarzach, co Wy sądzicie o tej całej sytuacji z handlarzem. Wydaje mi się, że dogadaliśmy się jak człowiek z człowiekiem i dwie strony z tego są zadowolone, przynajmniej no, ja tak mogę powiedzieć. Nie wiem, jak tutaj pan Rafał, czy też jest tak zadowolony, ale wydaje mi się, że też już za długo sprzedaje samochody, żeby się po prostu tak tutaj przekomarzać co do kasy, przeliczył to sobie i stwierdził, że to faktycznie w ten sposób najlepiej na tym wyjdzie. Widzimy się w kolejnych odcinkach, także do zobaczenia, nie przedłużam już, cześć!